Kochani, kochani, dziękuję wam z całego serca. To jest niesamowite, do jakiego momentu w życiu doprowadził mnie Bóg i chciałem wam powiedzieć, że nie zdajecie sobie sprawy, jaki On ma dla was plan. I teraz na pewno... <laughs> No, ja pierdolę. Na
O.
Nie przekląłem, nie przekląłem. Teraz podziękowania. Na pewno o kimś zapomnę, więc z góry przepraszam, ale dziękuję Dominikowi, mojemu menadżerowi, który odmienił moje, moje życie. Dziękuję mojej wytwórni Warner Music Polska. Przekonaliście mnie, że można fajnie pracować z jakąkolwiek wytwórnią w tym kraju. E, dziękuję moim przyjaciołom, którzy przyjechali tutaj z Gorzowa i z Warszawy. Dziękuję mojej rodzinie i dziękuję stacji T V N. Nie dajcie się. Po prostu się nie dajcie. I
Dawid, ogromne gratulacje. Scena jest twoja. Panie prezydencie, serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy, panie prezydencie, jeszcze raz.
Szanowni Państwo, nadszedł moment, kiedy zwycięzca Bursztynowego Słowika za moment raz jeszcze zaśpiewa dla Państwa. My kłaniamy się nisko. Dziękujemy za wspólny czas. Dziękujemy wszystkim, którzy zrealizowali ten festiwal, bo bez nich, bez pracy operatorów, dźwiękowców, oświetleniowców i wszystkich innych by tego nie było. Dziękuję koledze Kaszkietowi, który nakarmił mnie swoim osobistym tostem za kulisami, kiedy byłem głodny. Dziękuję Państwu, fantastyczna publiczności, która nas oglądała.
Ja jeszcze raz serdecznie dziękuję panu prezydentowi.
Marcin, my dziękujemy tobie. My dzie- dziękuję ci, Gabi, dziękuję ci, Marcinie.
Dziękuję ci, Paulino, dziękuję ci, Marcinie.
Dziękujemy bardzo.
Chcielibyśmy państwa zaprosić na jutrzejsze dwudziestolecie T V N dwadzieścia cztery.
Dziękujemy.
A przed państwem Dawid Kwiatkowski. My się już żegnamy. Wszystkiego dobrego. Dobranoc.
Brawa!
kochani, musicie mi pomóc. Proszę, zaśpiewajcie ze mną. W samym centrum miasta niespokojne dłonie. Było już nieraz tak ze mną sny mi opowiesz, no weź opowiedz mi, czy w nich na noc nie zamykaj drzwi. Zaśpiewacie? Na bok rzucę cały świat, bo szkoda mi. Jeśli dziś nie będę sam i pójdziesz w moją stronę, na bok rzucę cały świat, bo szkoda mi. Z tobą wszystko, a bez ciebie nic.
Naszych słów coś maluje. Chodź tu i pokaż mi, jak chcesz ułożyć. Nie, to jest niesamowite, kochana. Ach. Sopot, dziękuję wam z całego serca, dziękuję za wszystkie głosy. Jeśli dziś nie będę spał i pójdziesz w moją stronę, w tobie mam odpowiedź. Na bok rzucę cały świat, bo szkoda mi. Jeśli dziś nie będę spał i pójdziesz w moją stronę, w tobie mam odpowiedź. Na bok rzucę cały świat, bo szkoda mi. Rączki w górę!